Możemy także zmienić kolejność i wybrać kolumny, których nie widzimy. Czyli ustawiamy się na danej kolumnie, możemy ją usunąć, możemy ją przenieść w górę. Możemy także dodać okienko blokowania. Efekt będzie taki. Przesuwając w prawo, system zablokuje nam cztery pierwsze podstawowe kolumny, resztę będą w ten sposób. Możemy także zmienić wysokość nagłówka. W tej chwili jest już zrobione to tutaj, jest na trójkę, ale jak zmienimy na jedynkę, no to będzie węższy. Nie zawsze wszystkie dane będą wtedy ładnie widoczne. Tą zmianę możemy także wykonać i zastosować do wszystkich list w systemie. Jeśli tak zrobimy, system zapisze tą zmianę dla wszystkich list.